Witajcie kochani, dzisiaj nagram dla Was filmik z ulubieńcami. Dawno takiego filmiku u mnie na kanale nie było, więc postanowiłam go nagrać. Więc szybciutko zaczynamy, dużo tego nie ma. Tak, ostatnio sobie myślałam, że nigdy nie pokazywałam Wam mojego ulubionego zapachu. Moim ulubionym zapachem jest Bruno Banani, ta różowa wersja. Po prostu zapach, który używam od lat. Pierwsza dostałam go od męża, jak był w Niemczech. I też zawsze tam go kupujemy. Ja tutaj mam akurat tą małą wersję, bo to jest chyba 30, 20, 20 ml. Ale zapach jest... Uwielbiam, po prostu uwielbiam ten zapach. Następną rzeczą może polecimy z taką niby pielęgnacją. Następną rzeczą jest Ziaja. Jest to naturalny oliwkowy płyn do higieny intymnej, kwas mlekowy oraz olej oliwkowy. Ja tutaj mam teraz w małej wersji te 200 ml, bo on był dołączony do jakiegoś zestawu, że był z gratisem. Tak wygląda. Nie wiem czy, znaczy nie wiem, na pewno są w dużych wersjach, tylko ja chyba na sklepie oliwkowego na pewno nie miałam. Ja mam tą serię zieloną ziołową, niebieską i tą taką w białych butelkach Intima z pompką. Muszę Wam powiedzieć, zaczyna się, że pięknie pachnie ten płyn, nie podrażnia mnie, robi to, co ma robić. Myślę, że cena u mnie na sklepie te zielone są w granicy 6-7 zł, więc myślę, że ten oliwkowy też tyle będzie kosztować. Nigdy nie pokazywałam Wam szamponu, którego używam od czasu do czasu. Jest to szampon zdrój leczniczy. Jest to szampon przeciwłupieżowy, przeciw przetłuszczaniu się włosów i na jakieś takie bardziej stany zapalne skóry głowy. Jak dla mnie jest rewelacyjny. Ja widziałam go u dziewczyny, pokazywała go na YouTubie, ona już nie nagrywa. I właśnie mówiła o łupieżu i on naprawdę jest rewelacyjny, tylko no zapach ma taki no niewyjściowy. O, taką siarką śmierdzi. Ale
Mamo,
śmierdzi taką siarką, ale robi cuda na głowie, nie ma łupieżu, nie przetłuszczają się włosy. Naprawdę jest super. Powiem Wam,
Jaką
Jak zaczęłam go używać jakiś rok temu, kupowałam go za 17 zł. Teraz na dzień dzisiejszy kosztuje około 21, 22 zł. Więc to nie jest mało, za taką małą pojemność jest 130 ml. I tutaj pisze, że jeżeli ktoś ma bardzo zaawansowany łupież, to używa się go przez 3 tygodnie dziennie, a potem co drugi dzień. Więc o, ja go teraz używam raz na tydzień, więc taka buteleczka starcza mi na dłużej. Następnym moim ulubieńcem jest taki sam ulubieniec jak w ostatnim filmiku w ulubieńcach, jest to jedwab do włosów. Ja go też używam czasem Milagros do rozczesania włosków, bo niestety niekiedy mamy tak, że mamy jedną ogromną watę cukrową i nie możemy tych włosów rozczesać. Ale to tylko sporadycznie. No teraz jak widzicie, ja mam dość krótkie włosy i ten spray nie jest mi aż tak bardzo potrzebny, ale jak suszę włosy, od czasu do czasu sobie spryskam. Następna rzecz jest to ten miodzik z Oriflame. Jest to o zapachu czarnej porzeczki albo jagody. Teraz nie wiem.
Mama, na moje usta.
Dobrze, to masz. I już wystarczy. Tak wygląda. Zużycie jest, nawet powiedziałabym, spore, tylko najgorsze jest wydobywanie tego produktu stąd, bo ma się go pod paznokciami i wszędzie. Opakowania są naprawdę, jest to miodzik, który jest tyle lat w Oriflame, ale że oni nie wymyślili innego opakowania. To jej podstawowa wersja to jest ta różowa, potem były karmelowe, waniliowe, czekoladowe i chyba te. I tak jak mówię, no wydobywanie tego produktu stąd to jest makabra, ale produkt pięknie pachnie i muszę powiedzieć, że jak tylko mi się robią suche usta, to jak na wieczór sobie posmaruję, to rano mam idealnie gładkie usta. Następną rzeczą, dwoma rzeczami, są moje paletki, które dostałam od rodziców z MUA, Makeup Academy. I muszę powiedzieć, że wstawię Wam zdjęcie rzeczy, które miałam schowane, nieużywane, bo było mi ich szkoda. Jak wiecie, tą paletkę używam już jakiś czas, a tą zaczęłam używać od tamtego miesiąca i jestem w niej zakochana. Cienie są rewelacyjne, można stworzyć takie makijaże. Ja tam nie jestem jakimś ekspertem od makijażu, ale naprawdę potrafię się nią super <laughs> pomalować i żałuję, że wcześniej jej nie używałam. Ta jest naprawdę zmasakrowana już, jak widzicie.
Używam ją namiętnie cały czas. Ale z drugiej strony dobrze, że jej wcześniej nie używałam, bo może już by miała jej koniec. Następną, co my tutaj mamy, jest z Avonu podkład. Jest to ten lekki taki podkład, który Wam pokazywałam z SPF 20. Jak na moje potrzeby bardzo dobrze kryje. Ja go rozprowadzam gąbeczką, taką zwykłą, chyba nawet z Oriflame. Nie ściera mi się, nie wiem, czy robiłam z nim test na żywo, ale jeżeli nie, to Wam zrobię. Naprawdę super podkład i nawet on nie był drogi, kosztował około 15 albo 20 zł, tak mi się wydaje, nie jestem pewna. Jak dla mnie super, leciutkie krycie, nie ściera się, nie roluje mi się, nie wałkuje mi się, więc okej. Następnymi dwoma rzeczami, już ostatnimi, jest to jedna szminka z Oriflame. Ojej, z Color Drop, ona się chyba nazywa, tak mi się wydaje. Ona ma takie dziwne opakowanie. Ja chyba ją Wam pokazywałam, jak przyszła paczka. I to jest taki kolor, taki bym powiedziała, miód wpadający w róż. Ona jest taka chudziutka. Teraz mam nią usta pomalowane. Ona nie nadaje jakiegoś takiego super koloru, ale robi te usta takie błyszczące. Na pewno je nawilża, nie wysusza, nie trzyma się to też jakoś super, super długo, ale nawilża te usta, nie wysusza. I tak jak mówię, nadaje taki naturalny, naturalny kolor ust? <laughs> Naturalny kolor ust. I co? I super się błyszczy. Tak? I następną szminką, którą używałam przez ostatnie, powiedzmy, 2 miesiące, jest szminka z Avonu. Też na pewno ją pokazywałam. Po prostu super, super szminka. Chociaż ja Wam powiem, że tych szminek to coraz mniej robią, tak mi się wydaje. Chyba robią coraz mniej. Ta szminka utrzymuje się przynajmniej u mnie 4-5 godzin. Oczywiście jak nic nie jem i nie piję. Kolor ma zabójczy, chociaż kolor nie jest taki sam w opakowaniu jak na ustach, no niestety. Tutaj widzicie, jest taki różowy, brudny, a na ustach wychodzi to taka bardziej taki fuksjowy. No zobaczcie. Ja myślałam, że on będzie taki bardziej właśnie fioletowy, zgaszony, taki ładny, a tutaj jak widzicie on wychodzi całkiem inny i całkiem inny wychodzi też na ustach. Nie wychodzi tak jak w opakowaniu, ale tak jak mówię, szminka nie wysusza mi ust, nawilża usta. Ona też nie była droga, ona jest, tutaj jest kolor, a koloru tu nie ma, ale pokażę Wam, zbliżę Wam nazwę. Uważaj.
O. I równomiernie schodzi, nie zostawia żadnego rantu takiego naokoło, jakbyśmy mieli pomalowane kontur. Nie zostawia takiego rantu, jakbyśmy miały namalowane konturówką. Tak jak mówię, u mnie bez jedzenia, bez picia trzyma się około 3-4 godziny, nawilża, nie wysusza, więc ja myślę, że jak za takie pieniądze, tak mi się wydaje, że kosztuje około 15 zł. Albo może troszkę mniej, nie jestem pewna, ale za takie pieniądze jest ok. Mam nadzieję, że ulubieńcy Wam się podobali te kilka minut spędzone ze mną. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!